Witamy Państwa serdecznie, jesteśmy u Rafaela na bazie, mamy do laboratorium dwie osoby, 11 cywilizacji, przygląda się, co się dzieje. I zapraszamy do laboratorium. Pierwszy jest Zbyszko Daniel i następna jest Patrycja. Mają wspólne hasło Reksio. Tu nagrywam się dodatkowo, to jest Zbyszko Daniel i Patrycja. Simone przekazuje akurat wizerunek. Pierwszy Zbyszko Daniel, Simone. ZBY
Z, B, Y, S, Z, K, O, D, A, N, I, E, L.
SZ KO Zweite DA NI EL.
Okay. Gut, er ist auf dem Marmortisch.
Ukazał się na stole marmurowym w laboratorium.
Der Scan ist über den kompletten Körper.
Skan zjechał, wziął namiary całego ciała. Ukazał się pierwszy szkielet.
Jetzt sind, man sieht halt 4 Wirbel von der Wirbelsäule aufgeblinkt.
4 rozbłyski na kręgosłupie, te kręgi zniknęły.
Und das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es komplett alle Gelenke, wo aufgeblinkt sind.
Wszystkie stawy zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die Muskulatur.
I muskulatura całego ciała teraz.
Jetzt ist die komplette Nacken- und Rückenmuskulatur.
Na karku i na plecach muskuły zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Oberschenkel- und Wadenmuskeln.
Łydki i uda zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder.
Ścięgna teraz.
Die Sehnen und Bänder in den Füßen sind aufgeblinkt.
W stopach ścięgna zniknęły.
Das fügt sich wieder ein. Jetzt sieht man die inneren Organe.
Ukazały się z powrotem. Organy wewnętrzne teraz.
Jetzt sind es 5 Teile vom Gehirn, wo aufgeblinkt sind.
Na mózgu 5 rozbłysków. Te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die kompletten Nebenhöhlen.
Zatoki zniknęły. To, co piszczy, to firanka lata. Piszczy, to nie kot.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Mundschleimhäute.
W jamie ustnej śluzówki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es alle Lymphknoten im Hals.
Na szyi układ limficzny zniknął.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man den kompletten Herzkreislauf.
I teraz układ krwionośny.
Jetzt wird der komplette Kreislauf aufgebaut, ohne das Herz.
Bez serca cały układ krwionośny jest regenerowany. Zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Teile vom Herzen selber.
Dwa rozbłyski na sercu i te dwa miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt wollen sie die komplette Lunge aufbauen,
Całe płuca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es drei Teile von der Leber.
Trzy rozbłyski na wątrobie, te miejsca zniknęły. Czy te części wątroby zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Magenschleimhäute.
Żołądek od wewnątrz rozbłysnął, zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Teile vom Darm.
Dwa rozbłyski na jelitach, te części jelit zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist jeweils ein Teil von der rechten und linken Niere.
No i nerki obydwie rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man das komplette Nervensystem.
Układ nerwowy teraz.
Das sind 5 Teile.
5 rozbłysków i te części nerwowe zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man das Haut und das Gewebe.
Cała skóra się ukazała ze wszystkim, co pod skórą.
Das sind drei Teile.
3 rozbłyski i te części skóry zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Der Scan ist weggefahren.
Skan podjechał do góry.
Er sitzt da.
Siedzi na stole.
Er freut sich.
Cieszy się, zadowolony.
Jetzt steht er auf, bedankt sich bei allen.
Zszedł ze stołu i składa podziękowania całej grupie.
Jetzt verabschiedet er sich und geht in Richtung Portal.
Żegna się. I zniknął w portalu. Cieszymy się, następna istota otrzymała pomoc u Rafaela. Zapraszamy następną Patrycja. Simone przekazuje wizerunek. P, A, T, R,
P A P R, achso, und P R T R
T, T, R, Y, C, J, A.
Y C J A, okay. Gut. Sie ist auf dem Marmortisch.
Ukazała się na stole marmurowym laboratorium.
Gescannt, jetzt sieht man Körper.
Skan zjechał, wziął namiary i ukazał się cały szkielet.
Man sieht den Knochenbau. Jetzt sind es 5 Teile von der Wirbelsäule, wo aufgegangen sind.
5 rozbłysków na kręgosłupie, te kręgi zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Hüftgelenke und Handgelenke, wo aufgeblinkt sind.
Stawy biodrowe i nadgarstki zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die komplette Muskulatur.
I teraz muskulatura całego ciała.
Jetzt ist die Nacken- und Rückenmuskulatur aufgeblinkt.
Muskulatura na plecach i na karku rozbłysnęła, zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sind es drei Bauchmuskeln.
Trzy muskuły brzuszne rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
<clears throat> Jetzt ist die Blasenmuskulatur.
Muskulatura kierująca moczem rozbłysnęła, zniknęła.
Das fügt sich auch wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Gut, jetzt sieht man halt die Sehnen und Bänder.
Ścięgna całego ciała się ukazały.
<clears throat> Die Sehnen und Bänder in den Füßen sind aufgeblinkt.
W nogach rozbłysnęły ścięgna, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die inneren Organe.
Teraz organy wewnętrzne.
Das sind drei Teile vom Gehirn.
Trzy rozbłyski na mózgu, zniknęły te miejsca.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Das ist ein Teil von den Nebenhöhlen.
Część zatok zniknęła.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Das ist jeweils ein Teil vom rechten und linken Auge.
Obydwie gałki oczne rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist das Zahnfleisch, wo aufblinkt.
Dziąsła rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Lymphknoten.
Na układzie limficznym dwa rozbłyski, te miejsca zniknęły.
Das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man den kompletten Herzkreislauf.
I teraz układ krwionośny.
Da wollen sie auch den kompletten Kreislauf aufbauen.
I cały układ krwionośny zniknął, bez serca.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
<clears throat> Jetzt ist ein Teil von der Bronchien, wo aufgeblinkt ist.
Część oskrzeli rozbłysnęła, zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sind es die Magenschleimhäute, wo aufgeblinkt sind.
I żołądek rozbłysnął, zniknął.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der rechten und linken Niere.
Obydwie nerki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man das komplette Nervensystem.
Cały układ nerwowy teraz.
Das sind zwei Teile.
Dwa rozbłyski i te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
<clears throat> Jetzt sieht man Haut und das Gewebe. Das sind vier Teile.
Skóra cała się ukazała. Cztery rozbłyski i te części skóry zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Der Scan ist weggefahren.
Skan podjechał do góry.
Sie sitzt da, sie hat Tränen in den Augen.
Siedzi na stole i jest bardzo wzruszona.
Jetzt steht sie auf, bedankt sich von allen.
Zeszła ze stołu i składa podziękowania.
Jetzt verabschiedet sie sich und sie geht Richtung Portal.
Żegna się i zniknęła w portalu. Cieszymy się, następna osoba otrzymała pomoc u Rafaela. Zostańcie, kochani, zdrowi. Namaste.